Dzień dobry, dzień dobry, witam Was. Witam serdecznie. Mamy dziś piątek, weekend się zaczyna. Zobaczymy sobie, co tutaj ten głos Twojej duszy chciałby powiedzieć, przekazać dla Ciebie na ten dzień, czyli trzydziestego maja. Pomału kończy się miesiąc, maj piękny. Dla mnie najpiękniejszy. E, zobaczmy. Co na dziś? Ja oczywiście polecam oddech, wdech, wydech i słowa wypowiedziane, które mają moc, by połączyć się z głosem Twojej duszy. Mhm. Okej. Jaka energia będzie towarzyszyła ten, ten piątek? trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Jaka energia? Oho, mocna energia. dziesięć kielichów. Mhm. I zobaczmy sobie relacje. Relacje wszelkiego typu. Relacje biznesowe, towarzyskie, rodzinne, miłosne, partnerskie. Na ten piątek, trzydziestego maja. Dużo uczuć, dużo emocji. Ja jeszcze bym chciała spytać, bo mamy tutaj śmierć, dziesięć kielichów w tle, czyli jest tutaj jakieś e, zakończenie, bo dziesiątka jest zawsze jakimś, jakimś przejściem. Dopytamy, nie? Śmierć. Czego dotyczy? Jakieś zamknięcie, jakiś koniec. Jakaś totalna zmiana. Czego ona dotyczy dzisiejszego dnia?
Mhm. dziesięć buław. Okej. Okej. Jest tu zmiana, zmiana, ale widać, że albo jesteś zmęczony, albo już masz dość, bo następna dziesiątka. Słuchajcie, piątek dla niektórych z was oczywiście czytanie ogólne. Jest tutaj jakiś niedostatek. Możesz odczuwać jakiś niedostatek. Brak zdrowia, brak chęci, brak energii, brak pieniędzy, tak? I przychodzą do ciebie e, przewodnicy duchowi, którzy chcą cię wesprzeć i poprowadzić do dobrobytu. Do tego, żebyś poczuł, że wcale tak nie musi być. Wcale tak nie musi być. Możesz odczuwać niedostatek, ale twoi przewodnicy chcą... Czekajcie, czekajcie, bo mi tutaj bardzo dużo tego jest. Na przykład z powodu nagłej zmiany możesz odczuwać taki właśnie niedostatek warunków. Zmiana warunków, czy też z głęboko zakorzenionych wzorców niedostatku. Możesz być pochłonięty swoimi na przykład finansami albo poczuciem bezpieczeństwa. Być może martwisz się, że nie zdołasz zaspokoić własnych potrzeb, więc starasz się zaoszczędzić każdy grosz. Tutaj dzisiejszy dzień to lęki, które mogą spowodować, że nie wierzysz w siebie. Tak? I będziesz szukał otuchy na przykład w innych, żeby zapewnić sobie to, czego potrzebujesz. Niestety, jeśli pozwolisz, by twoje lęki przejęły nad tobą kontrolę, inni będą wyczuwać twój brak pewności siebie i odsuną się od ciebie, obawiając się, że wykorzystasz ich, żeby zapewnić sobie poczucie bezpieczeństwa i w ten sposób powiększysz jeszcze pasmo niedostatku. Ten krąg lęku i braku coraz bardziej wysusza tą studnię dobrobytu. Ale na szczęście przychodzą do ciebie właśnie przewodnicy dobrobytu, którzy chcą, którzy będą ci pomagać, o, pomagać odwrócić tę wibrację. A więc informują cię, że wszelkie gromadzenie, wstrzymywanie jest sprzeczne z boskim przepływem we wszechświecie i stanowi odwrotność tego, co potrzebne, by tworzyć dobrobyt. Te prawa dobrobytu we wszechświecie głoszą, że dostajemy to, co dajemy. We wszechświecie nie ma czegoś takiego jak brak. Pojęcie to istnieje wyłącznie w naszym umyśle. Ubóstwo jest wskazówką, że straciliśmy kontakt z boskim źródłem, czego skutkiem jest niskie poczucie własnej wartości. Oto prawdziwe źródło braku w każdej dziedzinie naszego życia. Czy to będzie chodziło o pieniądze, czy wygodę, czy bezpieczeństwo, czy nawet miłość.
Żebyś mógł znowu popłynąć z prądem, tutaj przychodzą przewodnicy i zachęcają cię do odnowienia kontaktu ze źródłem. A więc pomyśl, co możesz zrobić, będąc hojnym pod każdym względem. Wszelkie skłonności do skąpstwa, nawet w odniesieniu do siebie samego, jedynie utrzymują brak kontaktu z boskim źródłem. A więc odzyskaj poczucie własnej wartości, zobacz, kim jesteś. Zobacz, kim się stałeś. Przyznając, że jesteś dzieckiem przecież wszechświata, a twoje potrzeby zostaną bez trudu zaspokojone, jeśli tylko otworzysz swe serce i przyjmiesz dary wszechświata. Włącz się w ten strumień, dzieląc się tym, czym możesz. Może uśmiechem, może komplementem, może pomocą, może swoim czasem. A więc hasło na dziś: włącz się w obfitość wszechświata, dzieląc się swoim serduchem. I to może być dla niektórych bardzo dzisiaj takie obciążająca energia. Choć mamy tu już na horyzoncie światło. Śmierć mówi, może ci coś nie wyjść. Śmierć mówi, koniec. Koniec patrzenia na niedostatek. Tak? Jest tutaj jasność, błysk, jest tutaj nowa droga. Przebudzenie. Przebudzenie. Zawsze śmierć mówi o końcu, ale mówi też o początku, a więc dziesiątka też jest końcem. E, końcem jakiejś drogi, końcem jakiejś sytuacji, końcem zrzucenia, a możesz to zrzucić z barków swoich, tak? I przejść do tego światła, do nowego. Za dużo problemów, brak chęci, brak wiary, tak? Tutaj kończymy ten etap. Tutaj możemy teraz zobaczyć tą światłość. Czyli jest tutaj transformacja, metamorfoza, która zadziewa się, kończąc jakiś etap i wchodząc w to światło, w to nowe, odrodzenie, przebudzenie. Owszem, nie będzie to aż takie łatwe, ale to wszystko zależy od nas. Jak myślimy, jak jesteśmy nastawieni, czy potrafimy zobaczyć, co mamy wokół, kim jesteśmy, jakie mamy wartości. Spójrz na pozytywy. Spójrz, bądź tym dzieckiem wszechświata, który chce cię tutaj e, obdarzyć. Obdarzyć. Daj od siebie uśmiech, daj od siebie cząstkę dobroci, tak? I zobaczysz, jak świat staje się piękniejszy. Co ciekawe, mamy trzydzieści cztery i mamy tu też w relacjach trzydzieści cztery, więc siódemki.
A więc dla niektórych z Was może to być ważne, nie? Że tu mamy brak kontaktu z kimś, brak zrozumienia. Choć, mówiąc szczerze, ta rybka, nie? To jest dostatek i urodzaj, sprzeczność, nie? Ale jakże wychodzimy, tutaj wszechświat daje nam dobrobyt i mówi, masz tu ludzi wokół siebie, masz tu urodzaj, dzisiaj możesz świetnie się dogadać w sprawach biznesowych, handlowych, finansowych. Możesz tutaj odkryć specjalność dogadania się, tak? E, są tutaj osoby, z którymi możecie współpracować. Możecie naprawdę świetnie się dogadać, tak? Zdobywanie tego, czego chcę, zdobywanie czego, tego, czego pragnę. A więc jest tu bogactwo, które e, no, żyjemy w stadzie. Bogactwo, bo ludzie są wokół ciebie. Nie zamykaj się na nich. Otwieraj się na nich. To jest przepływ. Emocje, uczucia. Są tu dobrzy ludzie, są tu e, wspaniałe osoby, które mogą ci w tym. To jest przepływ. Więc wychodzicie. Dziś myślę, że większość z was wyjdzie właśnie z tego niedostatku w dobrobyt, kończąc jakiś trudny etap. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Buziaki. Zostawcie serducho. Pa, pa.